Tak wygląda palnik na oleje przystosowany do używania w tradycyjnej ko- kozie tak zwanej, czyli, czyli, czyli piecu na, na paliwo stałe. Pomysł był taki, żeby zobaczyć, czy da się to zrobić bez, bez spawania, bez jakichś materiałów na, z, z własnego złomowiska. Czyli, czyli są tu wyłącznie rurki półcalowe, jedna redukcja tak zwana z pół cala na trzy czwarte. Ona, ona łączy, jest, jest użyta do podłączenia wentylatora i tam jest po prostu to na styk i za, zawinięte z, z srebrną taśmą. Dlatego, że wyjście z tego wentylatora jest właśnie też mniej więcej trzy czwarte cala, także, także nie, nie, nie wchodzi do, do środka, ale wystarczająco dobrze się to trzyma, przynajmniej do, do takich pierwszych eksperymentów. Jeśli chodzi o to zagięcie, czy, czy, czy rodzaj syfonu, on przy, przy testach był w wodzie, dlatego że najpierw w ogóle testowałem bez, bez tego syfonu i w, jakoś mocno się nagrzewała rura, do której ścieka olej i za, zaczęło to dymić. Wydaje mi się, że było to związane z, ze złym umiejscowieniem wylotu, czyli wylot tam w tym garnuszku był jakby po przeciwnej, po, po, po pośrednicy, po przeciwnej stronie garnuszka i cała rura się nagrzewała w płomieniu. W tej chwili, tak jak jest to zamocowane, ten, ten wylot nie nagrzewa się aż tak mocno i ta rura, można ją stale dotknąć, nie, nie, nie nagrzewa się, więc w zasadzie ten syfon jest, można powiedzieć, niepotrzebny, aczkolwiek on mi się podoba, dlatego że on jest wypełniony olejem, który, który uniemożliwia przedostawanie się jakichś oparów wstecznie do, do tego kielicha. Kielich jest zrobiony z kolanka redukcyjnego bodaj pół cala na, yy, przepraszam, trzy czwarte albo jeden cal na pół cala. Yy, to, to, to jest jakby na szczycie, na szczycie tej konstrukcji, tak jak patrzymy, yy, ta otwarta, otwarta dziura nagwintowana. Tam ścieka olej ze zbiornika. Jeśli chodzi o zbiornik, to do testów użyłem zwykłej takiej bańki plastikowej po jakimś tam płynie do, płynie do Spryskiwacza z osadzonym kranikiem. Ważne moim zdaniem jest to, żeby kranik był typu grzybkowego, bo zawory kulowe raczej służą do odcinania niż do regulacji przepływu. Jeśli chcemy, żeby nam to kapało w takim tempie, jak sobie, sobie zaplanujemy, to wtedy potrzebujemy dość precyzyjnej regulacji. Jeśli chodzi o nadmuch, no to to jest, to jest dmuchawa, którą kupiłem na Allegro za rzędu tam dwadzieścia trzydzieści złotych i mamy, mamy do niej zasilanie sieciowe z regulacją prędkości, ale ona nominalnie jest na dwanaście woltów i ja ją testowo podłączyłem do akumulatora, który akurat jest uszkodzony, ma jedną celę zwartą i daje dziesięć woltów. I, i tak przy tych dziesięciu woltach moim zdaniem troszeczkę za mocno to dmuchało. W, każ- w każdym razie właśnie mamy do wyboru, możemy sobie kupić taki kabelek z, z wtyczką i podłączyć go do akumulatora albo, albo użyć regulatora prędkości i zasilania sieciowego. I w, jeśli chodzi o umieszczenie tego w kozie, no to po prostu wkładam to przez, do dol, przez dolne drzwiczki na, na ruszt. Ten garnuszek sobie stoi na, na ruszcie. Drzwiczki są uchylone i to nie przeszkadza, ża, ża, żaden smród nie, nie wychodzi stamtąd. I u mnie jest tak, że przy, przy tej wysokości stołka i przy wysokości drzwiczek w kozie te rury się tak blokują, że nie muszę w żaden sposób mocować tej rury z nadmuchem. Ale jeśli by ona się ruszała, no to chodzi o to, żeby ona była skierowana w dół, żeby ten wylot napowietrzający był skierowany w dół. W związku z tym, jeśli, jeśli byłby problem z utrzymaniem tego kierunku, no to wtedy trzeba, czy tak jak tutaj cybantami, czy, czy wymyślić sobie jakiś inny patent i, i ten nadmuch przy, przy, przymocować. No i to, to sobie spokojnie działa. Moc jest taka, że tak jakby, tak jakby napalić drewnem, powiedzmy, tą kozę, także, także jest ok. Zużyło mi się około trzech litrów olejów mniej więcej w trzy godziny, czyli litr na godzinę. Myślę, że to jest do wyregulowania, szczególnie gdybym używał regulacji nadmuchu, to, to myślę, że można to wyregulować tak, żeby ten, ten spływ był wolniejszy, ale no też kwestia, kwestia mocy, jaką chcemy, czyli jeśli, jeśli by to miało działać przez całą noc, to celowałbym w bańkę rzędu dwudziestu litrów. Oczywiście bańka najlepiej, żeby była metalowa ze względów bez, bezpieczeństwa. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.